Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
W Łódzkiem inwestujemy w drogi i bezpieczeństwo mieszkańców. Właśnie podpisano umowy na rozbudowę trzech ważnych odcinków dróg wojewódzkich. Nowe ronda powstaną w Łasku, Dobrzelinie w powiecie kutnowskim i Złoczewie w powiecie sieradzkim. Wszystkie trzy zadania, oprócz rozbudowy skrzyżowań wraz z dojazdami i wymianą konstrukcji jezdni, zakładają też budowę chodników, zjazdów, przepustów, odwodnienia i oświetlenia. Przebudowy zostaną sfinansowane ze środków województwa łódzkiego. Mają się zakończyć w styczniu przyszłego roku. W Łódzkiem trwa prawdziwa drogowa ofensywa. Na drogi wojewódzkie kierowane są rekordowe środki. Zarząd Województwa Łódzkiego właśnie podjął decyzję o przeznaczeniu ponad 55 milionów złotych na modernizację dróg lokalnych z unijnego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Do dofinansowania wybrano 27 projektów przebudowy dróg złożonych przez lokalne samorządy. To nowe miejsca pracy i pobudzenie przedsiębiorczości w regionie. Port multimodalny, który powstaje pod Zduńską Wolą, ma łączyć i obsługiwać przewozy kolejowe i drogowe oraz ich kombinacje. Plac budowy odwiedził marszałek Grzegorz Schreiber. Samorząd województwa łódzkiego od początku wspiera tę inicjatywę. Terminal powstaje m.in. dzięki unijnemu dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Co konkretnie powstaje w Karsznicach? Hala napraw z częścią administracyjną, budynek dla kierowców i parkingi. Będą też oczywiście torowiska, zjazdy z drogi powiatowej i droga pożarowa. Zakończenie prac planowane jest na październik, a uruchomienie terminala ma nastąpić jeszcze w tym roku. Festiwal Zdrowia i Urody odbył się w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Piotrkowie Trybunalskim. Przy okazji otwarta została nowa pracownia kosmetyczna, którą wyremontowano dzięki dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020. Gratką była możliwość wypróbowania specjalistycznego sprzętu do komputerowej analizy skóry twarzy i głowy. Poza tym można było skorzystać z konsultacji kosmetycznych, fizjoterapeutycznych i wykonać analizę stanu zdrowia. W festiwalu udział wzięli wicemarszałek Zbigniew Ziemba i radna Sejmiku Województwa Łódzkiego Beata Dróżdż. Jeżeli masz pomysł, jak zaprojektować ogród na terenie zespołu parkowo-pałacowego w Nieborowie, ten konkurs jest dla Ciebie. Do udziału zaprasza marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber. W ten sposób samorząd województwa chce chronić otoczenie pałacu przed zniszczeniem, popularyzować obiekt i udostępniać go odbiorcom w celu uwrażliwienia mieszkańców regionu na piękno natury. Pula środków w konkursie Zielona Architektura to 80 tysięcy złotych, a nabór trwa do 23 marca. W Filharmonii Łódzkiej odbyła się premiera książki Artur Rubinstein Łódzkie Tropy. To publikacja, której autorem jest dr Maciej Janik, badacz archiwaliów łódzkich związanych z Arturem Rubinsteinem i jego rodziną. Decyzją marszałka Grzegorza Schreibera książka będzie promowała nasz region w Polsce i na świecie.
Szanowni Państwo, informujemy, że po zmianach tzw. uchwały antysmogowej o 2 lata wydłużono terminy na wymianę nieefektywnych źródeł ciepła. Do 1 stycznia 2025 roku wymienić należy wszystkie kotły pozaklasowe, tzw. kopciuchy. Do 1 stycznia 2028 roku wymienić należy kotły klasy trzeciej i czwartej. Do 1 stycznia 2026 roku wymienić należy bądź dostosować piece i kominki, których eksploatację rozpoczęto przed 1 maja 2018 roku do wielkości emisji pyłu do poziomu określonego w rozporządzeniu Komisji. Pomoc finansową na wymianę takich urządzeń można uzyskać z programu Czyste Powietrze. W Urzędzie Miasta Zgierza działa punkt konsultacyjno-informacyjny we wtorki od 12 do 17 i w środy od 8 do 14. Telefon 42 714 32 33. Uwaga, obowiązuje zakaz stosowania paliw najgorszej jakości, w których udział masowy węgla kamiennego o uziemieniu poniżej 3 mm wynosi powyżej 15%. Węgla brunatnego oraz paliw stałych produkowanych z wykorzystaniem tego węgla, mułów i fotokoncentratów węglowych zawierających biomasę stałą o wilgotności powyżej 20%, a także spalania odpadów.
Zachęcamy wszystkich, którzy chcą w prosty sposób wesprzeć charytatywną działalność, do przekazania swojego 1,5% podatku na Hospicjum w Zgierzu. To niezwykle prosta forma pomocy, która nie wymaga zbyt dużego nakładu pracy. Wystarczy jedynie wpisać numer KRS Hospicjum w Zgierzu 40 14 54 12 w swoim zeznaniu podatkowym. To niewielki gest, który może zmienić życie wielu ludzi na lepsze.
Praca w Zgierzu na stanowisku konserwator urządzeń elektryczno-telekomunikacyjnych. Oferujemy umowę o pracę, pełen etat, wsparcie doświadczonych pracowników, a nasze wymagania to wykształcenie techniczne kierunkowe, technik elektryk i informatyk, umiejętności manualne w wykonywaniu drobnych prac naprawczych i dyspozycyjność. Więcej informacji o tej ofercie uzyskacie pod numerem telefonu 604 890 817.
Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum Zgierz poszukuje pracownika na stanowisko obsługi klienta w wymiarze pół etatu. Poszukujemy osoby otwartej, nie bojącej się nowych wyzwań i kontaktowej. Wymagana znajomość obsługi urządzeń biurowych. Mile widziane doświadczenie w branży telekomunikacyjnej. Osoby zainteresowane zapraszamy do składania CV w biurze stowarzyszenia do dnia 20 marca 2023 roku. Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję. Oto szczegóły. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy 150 megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez 6 miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy na internet. Promocja dostępna od 1 października, a o szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu 42 716 16 90. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, mamy dzisiaj wtorek, 14 marca. Miło mi Państwa zaprosić na kolejne wydanie programu lokalnego. Powrót jednego z najbarwniejszych wydarzeń na kulturalnej mapie Zgierza, czyli Kaziuków. Już po raz 17 w naszym mieście gościli wileńscy wytwórcy rękodzieła oraz artyści, którzy promują swoją kulturę i sztukę.
Po 2 latach przerwy do Zgierza wracają Kaziuki, czyli jedno z najważniejszych wydarzeń w mieście. Rozpoczęły się już w piątek od wieczoru wileńskiego w Bibliotece Miejsko-Powiatowej, czyli od powitania gości z Wilna oraz spotkania i rozmowy z aktorką Grażyną Zielińską, znaną m.in. z roli w serialu Rancho.
Będę opowiadała trochę o sobie, o to, jak to się stało, że ja, Grażyna Zielińska, nagle jestem osobą, która stoi, a wszyscy ją słuchają i chcą słuchać o niej, co też ona ma do powiedzenia, skąd się wzięła, jak to się stało i tego, że to tak z nieba nie spłynęła, tylko właśnie o tym, tylko jakoś to przez lata się wypracowało. Jak aktor nie występuje, jak nikt na niego nie patrzy, jak nie ma publiczności i mogą być oklaski albo rzucanie jajami, ale budzi jakieś reakcje. Ale jak nikt go nie ogląda, to aktor nie istnieje. Nie ma go. Może sobie w domu przed lustrem miny robić, Ale go nie ma. Ten zawód jest zależny od człowieka, który na mnie patrzy.
Drugi dzień Zgierskiego Kaziuka to tradycyjny już jarmark, na którym można było kupić wyroby rękodzielnicze oraz smakołyki kresowe od ponad setki wystawców z Litwy, a także posłuchać mobilnych kapel czy obejrzeć występy teatru ulicznego.
Poszłabym do niego, ale drogi nie znam.
Już mi się doprawdy dziewictwo znudziło, wyszłabym za dziada, gdyby się trafiło.
Mam nadzieję, że będziemy cały czas przyciągać tą właśnie symboliką taką związaną z Kaziukami do naszego miasta. Nie tylko tych wystawców, ale wszystkich naszych mieszkańców, inspirując ich tą litewską, powiedzmy, kulturą, która na co dzień tam od 4 wieków funkcjonuje i ma się dobrze. Nasi przyjaciele z Litwy przyjeżdżają zawsze, odwiedzają nas, a przy okazji pokazują to, co w ich tradycji najcenniejsze. Moc atrakcji związanych z różnego rodzajami występów artystycznych, od zespołów, które taką muzykę folklorystyczną przez różnego rodzaju elementy związane z kulturą prezentują, ale także występy naszej zgierskiej Boruty, chóru kameralnego i wielu innych na scenach deski Parku Kulturowego Miasto Tkaczy.
Poza jarmarkiem zgierzanie mogli także obejrzeć wystawę Wycinanka Ziemi Rawskiej oraz wziąć udział w warsztatach haftu, które będą odbywały się w galerii Domu Turysty nawet po zakończeniu Kaziuków.
Wycinanka rawska jest takim bardzo charakterystycznym elementem folkloru ziemi rawskiej. My tutaj już mieliśmy okazję rozmawiać przed wernisażem, że znajdujemy się między takimi dwoma bardzo silnymi i charakterystycznymi nawet w skali ogólnopolskiej regionami folklorystycznymi, czyli łowickim i opoczyńskim. Nasz folklor też ma swoje cechy charakterystyczne, których elementem takim bardzo ważnym jest właśnie wycinanka rawska.
Dzisiaj otworzyliśmy pracownię tkacką, nowe miejsce w Zgierzu, gdzie będzie można realizować swoje pasje twórcze przy pomocy naszej oczywiście i zabytkowych krosien.
A na zakończenie wysłuchać koncertu artystów z rejonu wileńskiego.
W dzisiejszym programie wystąpią trzy zespoły. To jest kapela Sudarwianie, zespół tańca Halas i zespół Kropelki. Przedstawimy swój dorobek artystyczny, to będą pieśni i tańce naszych regionów i nie tylko, więc będziemy mieli prawdziwe Kaziuki wileńskie w Zgierzu. Kaziuk to dla nas jest już tradycją od dziada pradziada i bardzo się cieszymy, że to jest nie tylko kultura, a to jest przede wszystkim rękodzieło, różne twórcy też mogą przedstawić swoje wyroby i to jest wielka tradycja, którą możemy też kontynuować i przekazywać naszym dzieciom.
Powrót Kaziuków do Zgierza ucieszył zarówno władze miasta, jak i dotychczasowych organizatorów oraz samych mieszkańców, którzy tłumnie przybyli na jarmark mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych.
Pierwsze halowe zawody piłki chodzonej podczas niedzielnych rozgrywek na zgierskim Mosirze Jeże ze Zgierza w kategorii kobiecej zdobyły pierwsze miejsce, a w męskiej drugie.
W miniony weekend w hali sportowej Mosir na ulicy Wschodniej odbyły się zawody w ramach pierwszego halowego turnieju piłki chodzonej. W zawodach wzięło udział 70 zawodników reprezentujących drużyny z Łodzi i Zgierza. Zgierskie Jeże tak zaczynały swoją przygodę z dyscypliną chodzonej piłki.
Nasze jeże pierwsze swoje spotkania miały właśnie na wyremontowanych boiskach Malinki. Tam się zaczęli spotykać, tam wpadł pomysł na to, aby stworzyć drużynę i grać. W związku z tym warto inwestować w bazę sportową, warto inwestować w sport, bo to jest nasze zdrowie. Ludziom chce się spotykać, chce się być razem. Będziemy chcieli popularyzować tą dyscyplinę jak każdą inną, tak żeby to się rozwijało.
Walking football to odmiana piłki nożnej wymyślona na potrzeby osób powyżej 50. roku życia, które z różnych przyczyn zdrowotnych nie mogą już biegać, a nadal chcą czerpać radość z piłkarskiej rywalizacji. Aby poczuć się jak prawdziwy zawodnik tej dyscypliny, należy pamiętać o zakazie biegania czy wślizgów, braku kontaktu z przeciwnikiem czy lotnych zmianach.
Wygrałyśmy w debiutanckim zresztą turnieju dla nas, dla drużyny żeńskiej. 2-0. Z Rosomakami zdaje się, tak? Nie, Stars 1, przepraszam, Stars 1. I jesteśmy ogromnie szczęśliwe, mimo że zmęczone. Oczywiście liczymy na dobrą zabawę, na sportowe zachowanie, na fajną relację z drużynami, no ale też po cichu oczywiście po sportowemu liczymy na zwycięstwo.
Nagrody są przewidziane, ufundowane. Patronatem objął nas prezydent Zgierza, pan Przemysław Staniszewski, który ufundował medale dla wszystkich drużyn, dla wszystkich zawodników. Również puchary są ufundowane przez starostę zgierskiego, pana Bogdana Jarotę. Są przewidziane dwie nagrody w formie piłek dla zgierzanki i zgierzanina, którzy strzelą pierwszego gola.
Poza zwycięstwem Zgierzanek w swojej kategorii męska drużyna Jeży zdobyła drugie miejsce. Walking football zdobywa coraz większą popularność nie tylko wśród seniorów, ale również wśród młodszych ludzi.
Po podstawówce uczniowie muszą wybrać szkołę ponadpodstawową, w której będą kontynuować swoją ścieżkę edukacyjną. Powoli szkoły organizują dni otwarte, aby zachęcić młodych do wstąpienia w ich mury. Już niedługo uczniowie ostatniej klasy szkoły podstawowej napiszą swoje pierwsze ważne egzaminy i staną przed wyborem, gdzie dalej będą kontynuować swoją naukę. W sobotę 11 marca Zgierski Zespół Szkół Ponadpodstawowych imienia Jana Pawła II otworzył swoje drzwi dla wszystkich zainteresowanych uczniów klas ósmych oraz ich rodziców.
Dzisiaj mamy dzień otwarty, zaprosiliśmy uczniów Z ósmych klas, z całego powiatu generalnie i nie tylko, bo z części Łodzi, części północnej, żeby zobaczyli, jakie mamy kierunki, jak kształcimy, jakie mamy wyposażone pracownie i jak wygląda szkoła.
Zainteresowanie szkołą było ogromne. Na poznawanie placówki przyjechali uczniowie nie tylko ze Zgierza, ale również z całego powiatu i pobliskiej Łodzi. Jak przyznają ósmoklasiści, zostali zachęceni do wyboru odpowiedniego dla siebie profilu, m.in. technika usług fryzjerskich, robotyka czy programisty anglojęzycznego.
Robotyk. Jakoś ten przedmiot jakkolwiek mi się po prostu podoba, chciałbym urozmaicić świat, no i przejść do przodu ze światem i pomóc.
Albo energię odnawialną, albo technik logistyki. Zaciekawiły mnie te dwa kierunki. Na początku bardziej chciałem spróbować energię odnawialną, ale teraz się trochę bardziej przekonuję do logistyki.
Myślę, że to jest jedyny dobry wybór, bo w moim mieście to jest naprawdę słabo, a z Ozorkowa. A interesuję się elektryką, nie dość, że blisko, to podobno fajnie, miła atmosfera.
Na fryzjerstwo. No, w Ozorkowie też nie ma jakiegoś takiego wyboru i sądzę, że też jest fajna atmosfera i ogólnie jest super.
Czasami ciężko jest, ale wiele można się nauczyć na pewno z dobrym nauczycielem.
Ja idę na fryzjerkę.
No, ja tutaj bardziej tak szkoła branżowa, technik mechanik, także no tak się składa. Dlaczego? No bardzo lubię samochody, bardzo lubię, że tak powiem, no motoryzację, lubię jeździć samochodami, lubię po prostu, interesuję się tym po prostu.
Nauczyciele wraz z uczniami oprowadzali gości po szkole, pokazywali pracownię, odpowiadali na wszystkie pytania dotyczące kierunków. Przyszli uczniowie mieli także okazję uczestniczyć w zajęciach otwartych przeprowadzonych w specjalistycznych pracowniach oraz skorzystać z usług fryzjerskich i wizażowych.
Ta szkoła ma dużo możliwości, dużo, wiele, wiele branż różnych jest, więc czemu by nie? Jest blisko.
Działamy również w wolontariacie od wielu, wielu lat. Jeździmy na pokazy, targi międzynarodowe, konkursy fryzjerskie po całej Polsce i nie tylko. Także dzieje się u nas bardzo dużo, cały czas się rozwijamy, jesteśmy na bieżąco z nowinkami technologicznymi branży beauty. Jesteśmy na topie, jesteśmy szkołą topową. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Kto przegapił dzień otwarty w tak zwanej budowlance, nie musi się martwić. Kolejne drzwi otwarte odbędą się 22 kwietnia. Dokładne informacje znajdują się na stronie placówki.
Dostaliśmy odpowiedź od PKP odnośnie naprawy przejścia podziemnego na Zgierskim Dworcu. Oprócz kolejnej naprawy doczekamy się również nowej stacji kolejowej. Miesiąc temu poruszyliśmy temat podziemnego przejścia na perony znajdującego się na dworcu głównym w Zgierzu, który został oddany do użytku w lipcu 2021 roku. Niestety, mimo że nowy, ciągle wymaga naprawy, dlatego skierowaliśmy pytania do Polskich Kolei Państwowych, czy usterki podlegają gwarancji, kiedy zostaną naprawione i czy korzystanie z tunelu w ogóle jest bezpieczne.
Mieszkańcy Zgierza mogą bezpiecznie korzystać z przejścia podziemnego pod torami na stacji Zgierz. Pracownicy Polskich Linii Kolejowych na bieżąco obserwują stan konstrukcji tunelu. Tunel objęty jest 5-letnią gwarancją. To oznacza, że każda usterka jest zgłaszana wykonawcy, który przeprowadza naprawę i pokrywa wszystkie koszty. Na czas obecnie prowadzonych prac naprawczych płyty granitowe w przejściu zostały zdemontowane. Po zakończeniu robót i sprawdzeniu szczelności zostaną znów zamocowane. Wszystkie roboty wykonawca planuje zakończyć do połowy marca.
Ponadto już niedługo miasto doczeka się kolejnego peronu Zgierz-Rudunki, którego budowa już ruszyła. Przedsięwzięcie obejmuje postawienie peronu, remont dwóch mostów oraz dwóch przepustów na szlaku Zgierz-Glinnik. Inwestycja ta ułatwi połączenie kolejowe nie tylko mieszkańcom Rodunek, ale również Krzywia. Na dziś to już wszystko. Życzę miłego popołudnia i serdecznie pozdrawiam.